Zaraz zobaczymy, jak poszło Patricksonowi i Pablosowi jeszcze. Dołączajcie! Wbijajcie i dzielcie się wszyscy. Dobra, Werfi Gruby, Kiku... O, dobra, zaczynamy. Werfi Gruby, tam widziałem nick Werfi Gruby. Mam nadzieję, kurwa, że nie będziesz w topce. Jak będziesz w topce, to cię wywalę. Trudno. Dobra, zaczynamy. 3, 2, 1. Witam państwa w kolejnym odcinku Milionerów. Z jakiego klanu jest Gaara? Sabaku, Shukaku, Kazekage, Uzumaki. Okej, już słyszę klikanie, już słyszę, że ludzie tam napieprzają. Dobrze, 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 dobrze. Podoba mi się to. Okej. 36 osób zaznaczyło Kazekage. Nie, Sabaku zaznaczyliście, okej. 5 zaznaczyło Shukaku, 50 Kazekage i jedna osoba Uzumaki. Ta jedna osoba to pewnie ten Werfi Gruby. Nie dziwiłbym się. Oczywiście, że Kazekage. Ja sam ostatnio się na tym wyjebałem na live'ie, publicznie. Miałem z tym problem. Ja nie wiedziałem, że Kazekage to jest klan. Nie wiedziałem akurat, przyznaję. Więc nie dziwię się, ale widać, że już Patrickson zaczął z grubej rury. Już widzę, że będą ciężkie pytania. Pierwsze miejsce, gwiazdka, podłoga, gwiazdka. Nie wiem znowu jest. Na drugim, ej, nie wiem, to jest jakiś szef. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, ale to jest szef. Jaki pseudonim miała Tsunade? Legendarna hazardzistka, legendarna frajerka, legendarna ślimaczara, córka pierwszego. Pseudonim. Tak zwana ksywa. Oczywiście, oczywiście, kochani. <laughs> Wyjebaliście się tutaj, ale widzę, że Patrickson, co mogę powiedzieć? Patrickson dobrze zrobił, no bo oczywiście Tsunade, no, co można powiedzieć, no frajerką była, ja jej na przykład nie lubię. I tutaj podchwytliwie, no co? Podchwytliwie zagrał, no. 56 osób legendarna hazardzistka zaznaczyło, ze względu pewnie na anime. Patrickson tutaj bardziej poszedł w moją ocenę postaci Tsunade. Bardzo dobrze, Patrickson, to mi się podoba. Idziemy dalej. Obito wskakuje na pierwsze miejsce, CJ na drugim i Wejzupu na trzecim. Jaki kolor miał pierścień Zetsu? Zielony, żółty, niebieski, czerwony. Pierścień Zetsu. Pierścień Zetsu. Ja sam, jak robiłem odcinek do tego, to zwracaliście mi uwagę, że jestem zjebany, bo tam pomyliłem kolory. W odcinku to było i potem musiałem przepraszać za to w odcinku. Zielony.
24 osób sobie tylko z tym poradziło. 30 osób zaznaczyło żółty. 15 osób niebieski i 13 osób czerwony. <clears throat> Lecimy dalej. Lecimy dalej. Wejzupu wskakuje na pierwsze miejsce i Tasha na drugie, Wikatiki na trzecie. Okej. Przed nami jeszcze 17 pytań. W jakim wieku Kakashi zdał egzamin na Chunina? 6 lat, 10 lat, 12 lat, czy może bardziej 8 lat? A to akurat było z twojego odcinka wzięte? Ja wiem, bo ja się tam bo pomyliło mi się. <laughs> Okej. Okej. 6 lat. 33 osoby poprawnie odpowiedziały. 21 zaznaczyło na 10 lat, na 10 lat, ale niestety tutaj no nie, no w sensie, no bez przesady, bo to nawet było to było gdzieś nawet mówione w anime, że on w tak młodym wieku został członkiem Anbu. Znaczy, kurwa, że został Chuninem. Więc to akurat było mówione w anime, ale no niektórzy sobie nie poradzili. Ja powiem szczerze, ja sam bym odpadł na tym pytaniu, bo jest to ciężkie pytanie. Jest to ciężkie pytanie, ja sam bym odpadł, dlatego nie mam nikomu nic za złe. Wejzupu na pierwszym miejscu, Vikati na drugim i Kiko na trzecim. Lecimy dalej. Piąte pytanie. Kto był pierwszym znanym Jinchuriki Kuramy? Hashirama Senju, Hagoromo, Mito Uzumaki, czy może bardziej Kushina Uzumaki? Pierwszy znany Jinchuriki Kuramy. Pierwszy znany Jinchuriki Kuramy. Pierwszy znany Jinchuriki Kuramy. Okej, koniec czasu. Mito Uzumaki. Mito Uzumaki. 64 osoby sobie z tym poradziły. 12 zaznaczyło Kushinę. 6 zaznaczyło na Hagoromo z myślą pewnie, że Patrickson znowu stroluje i znowu odpierdoli jakąś akcję. Jedziemy dalej. Wejzupu cały czas na pierwszym miejscu, Vikti cały czas utrzymuje się na drugim i Kiko zaraz za nią. Zajebiście, cały czas ta sama tabela top 3. Jak nazywa się ścieżka Paina, która umożliwia wykonywanie techniki przywołującej Kyuse no Jutsu? Ścieżka Paina, która umożliwia wykonywanie techniki przywołującej Kyuse no Jutsu.
To jest takie proste? No dobra, no zobaczymy jakie proste. Jak na razie to niektórzy sobie nie radzą, więc nie wiem, czy takie proste, ale no dobra. O, wow, co tutaj się wydarzyło? Ningendo 23 osoby. Jigokudo. Kurwa, co ja gadam? Jigokudo 16 osób i 7 osób Gaikido. No i wiadomo, że to była ścieżka zwierząt, czyli Chikushodo. Niestety widzowie, Chikushodo, ścieżka zwierząt. Ścieżka, która dosyć się wyróżniała podczas ataku na wioskę liścia. Bo przecież tam był nawet odcinek związany z tą ścieżką, że zdobyli go. Zdobyli tą ścieżkę. Potem był zamiennik. Druga ścieżka zwierząt. Dobra. Wikti na pierwszym miejscu, Kiko na drugim i CJ na trzecim. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jak miała na imię świnka Tsunade? Ponton. <laughs> Tonton. Tenten. Pattaj. <laughs> Ponton. Ja pierdolę, Ponton. Nie mogę. Dobra, dobra, no. Okej, okej. Przypominam, że kto pierwszy, ten lepszy, ten zyskuje więcej punktów. Oczywiście, że Tonton. Kochani, no. Oczywiście, że Tonton. Oczywiście, że Tonton. <laughs> Ponton. Nie mogę. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. To nie koniec oczywiście quizu. Jeszcze przed nami bardzo dużo podchwytliwych, ciekawych pytań. O, topka się zmieniła. Kiko wskakuje na pierwsze miejsce, Wikti na drugim cały czas i CJ wskakuje na trzecie. I nawet Radzio wjechał, Radzio na czwartym, nie, na piątym. Radzio na piątym. A Giga Zakolak na czwartym. Jak już mówimy o wszystkich, to o wszystkich. Ósme pytanie. Jak miał na imię brat Gamakichiego? Brat Gamakichiego. Gamatatsu, Fukasaku, Gamabunta, Gamamaru. Brat Gamakichiego. Brat. Żeby zaraz ktoś nie pomyślał, że ojciec czy coś. <clears throat> Okej. Gamatatsu. Dobrze, bardzo dobrze. Ale szczerze, ja akurat bym mógł się na tym wyjebać. W sensie, może nie, no nie, w sumie nie. Nie, nie wyjebałbym się na tym. Nie, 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 nie wyjebałbym się. Gorzej jakby inaczej było sformułowane pytanie, ale jednak nie, nie wyjebałbym. Myślałem, że wyjebałbym się. Dobra. 4 osoby na Fukasaku, 17 osób na Gamabuntę i 19 osób na Gamamaru. Tutaj dużo osób widzę, że... No nie, no może nie dużo, ale większość osób miała z tym problem.
Ponad połowa, więc wiecie. Więc Wikti wskakuje na pierwsze, Kiko na drugim i Obito na trzecim. Radzio teraz skakuje na czwarte i Wejzupu na piątym. Okej, zaraz zobaczę. Ja jestem ciekaw jednak w końcu jakby. Gdzie mieszka Aoda? Las Shikotsu, Las Śmierci, Jaskinia Ryuchi, Góra Myoboku. Okej, lecicie, lecicie. Lecicie. Oczywiście, Jaskinia Ryuchi. Jaskinia Ryuchi, kochani. Bardzo dobrze, to było akurat proste. To było akurat proste, tutaj przyznaję, no, szansa na wyjebanie się była dosyć niska. Ale no, jednak kilka osób sobie nie poradziło. Kiko wskakuje na pierwsze miejsce, Wikti cały czas na drugim, Obito na trzecim. Dziesiąte pytanie. Kto był najstarszy z rodzeństwa Sunagakure? Temari, Gaara, Kankuro czy może Baki? Najstarszy. Najstarszy z rodzeństwa. Okej. Mamy to. 37 osób Temari. Bardzo dobrze. Oczywiście, że to była Temari, moi drodzy. Oczywiście, że to była Temari. Gaara 4 osoby, 30 na Kankuro i 6 na Bakiego. Ej, mam w ogóle jakiś ten, jak to się mówi? Mam flashbacki jakieś dziwne. Nie wiem. Mam déjà vu, o, déjà vu. Nie wiem, jakby kiedyś już to było. Kiko pierwsze miejsce, Obito drugie i Radzio trzecie. Radzio wskakuje na trzecie miejsce, moi drodzy. Radzio wskakuje na trzecie miejsce. W jakim wieku Itachi wymordował klan Uchiha? 14 lat, 13 lat, 16 lat, czy może 11 lat? Okej. W jakim wieku wymordował klan Uchiha? Ile miał lat wtedy, kiedy dokonał się tego zbrodniarskiego czynu? 13. 13, bardzo dobrze. 24 osoby zaczęło 16, 14, 18 i 5 osób na 11. Nie no, już kurwa bez przesady, no 11 lat to już jeszcze gówniakiem był. Już jakby no, <laughs> bez przesady. Znaczy no 13 lat to też gówniak, ale już taki, no starszy, nie? Już jeszcze niektórzy jakby była odpowiedź, że tam 7 lat to też by pewnie osoby zaznaczyły jakieś. Dobra. Obito na pierwszym miejscu, Radzio na drugim cały czas i Bruce Lee na trzecim. Jedziemy dalej.
Jak miała na imię matka Sakury? Chiyo, Moegi, Mikoto, Mebuki. Matka Sakury. Tak zwana Mamacita. Mamacita. Coś tamtego, robię se coś tam. Ta, jak to nawijała ta? No, ta jak ona się nazywa? Wiecie kto. 3 osoby na Chiyo, 11 osób na Moegi, 21 Mikoto i oczywiście 38 osób na Mebuki. No powiem tak. To raczej powinniście wiedzieć, no bo Moegi to była postać z drużyny Konohamaru. Chiyo to była babcia, no to była babcia Sasoriego, która sterowała, która nauczyła go korzystać z techniki lalkarstwa. No i Mikoto, no to była, wiadomo, no to była, widzowie, no. To była matka tego. Matka Sasuke. Więc niestety tutaj widzę, że no nie wiem, czemu nie daliście rady. To akurat było dosyć proste. Obito, pierwsze miejsce, Radzio drugie, Victi trzecie. Cały czas tabela... Nie, chociaż Victi widzę, że teraz skoczyła na trzecie miejsce, więc coś się jednak ruszyło w tej tabeli. Okej. Kto to jest? Dosu, Kimimaro, Zaku, Hiruko. Kto to jest, widzowie? To powinniście wiedzieć z pierwszej serii Naruto. To jest postać z pierwszej serii Naruto. Po wydarzeniach, znaczy po wydarzeniach, podczas wydarzeń z egzamina Chunina. Kojarzycie pewnie, kojarzycie. Oczywiście Dosu. Oczywiście, że Dosu, drużyna Dosu, pamiętna drużyna, z którą, no, nie wiadomo co się po dziś dzień stało, bo wątek został urwany, przepraszam. 37 osób Dosu, 2 osoby Kimimaro, 25 Zaku i 8 osób Hiruko. Czy coś się zmieniło w tabeli? Tak, Kiko wskakuje na trzecie miejsce, Victi spada z trzeciego na czwarte. Lecimy dalej. Jakie imiona nosili doradcy Konohy? Biwako i Teuchi, Hamura i Koharu, Danzo i Hiruzen, Hamura i Kazuku. Okej, lecicie, lecicie. Lecicie, dobrze. <clears throat> No, tutaj, nie, no tutaj dobrze polecieliście. Hamura i Koharu. Okej. Okej. No tutaj można było dojść do tego nawet metodą wykluczania. Bo może tak bardziej. Więc okej. Cały czas tabela wygląda tak samo, nic się nie zmieniło. Doszły punkty. Lecimy dalej. Jakie słowo powtarzał Darui? Arigato, Mendokuse, Sumimasen, Darui.
Okej, 60 odpowiedzi. O, tutaj ciężko widzę, tutaj ciężko. Tutaj ciężko było. Haha. <laughs> Zajebałem miski w Darui? No co ci mogę powiedzieć? No to chyba dobrze, nie? <laughs> Nie mogę. No co, lecimy dalej. Obito na pierwszym, Radzio na drugim, Victi wskakuje na trzecie, zrzucając z tego samego Kiko, który był wcześniej. Kto był nazywany wiecznym geninem? Naruto, Sasuke, Kosuke, Kabuto. Wieczny genin. Kto był nazywany wiecznym geninem? Okej. No, to też było dosyć proste. <laughs> Podczas ataku na Konohę to były fajne filery akurat, a ja nie wiem, o czym piszecie na czacie. Ja nie jestem w temacie, bo ja tutaj jestem prowadzącym. Kosuke. 21 osób Kosuke, Naruto 34, 11 osób Kabuto i 6 osób Sasuke. <laughs> Lecimy dalej. No ciężkie pytania, ciężkie pytania, tak jak miało być. Obito pierwsze, Victi drugie, Radzio wskakuje na trzecie. Okej, 17. pytanie. Jaką umiejętność miał Mangekyo Sharingan Madary? Limbo, dwutwarzowe Susano, nie wiadomo, klony Susano. Jaką umiejętność miał Mangekyo Sharingan Madary? Umiejętność. Jaką miał umiejętność Mangekyo Sharingan Madary? Nie wiadomo. Dobrze, już się bałem, że nie będziecie, że wyjebiecie się na tym. Już, nie wiem, coś tak mówię, kurwa, żeby nie zaznaczyli, że limbo, żeby nie zaznaczyli, że limbo. Ale dobrze. Dobrze, dobrze. Elegancko. Elegancko. 35 osób poprawnie odpowiedziało, 8 osób klony Madary, 11 dwutwarzowe Susano i 16 Limbo. No, zawsze się zdarzają jakieś wyjątki. Obito pierwsze miejsce, Victi drugie i Radzio trzecie. Nic się nie zmieniło poza czwartym i piątym miejscem. Jedziemy dalej. 18. pytanie. Ile filmów kinowych ma Naruto? 11, 8, 7, 3. Filmy kinowe. Filmy kinowe Naruto. Filmy kinowe Naruto.
Okej. Wow, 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 tutaj też widzę, że dosyć ciężko wam poszło. 11. Znaczy ja to nie liczyłem tego, w sensie wiem, że to jest policzone pewnie przez twórców, nie, quizu. Ale no nie ukrywam, ciężko, ciężkie pytanie. Kto był bystry, to pewnie sobie wszedł na Naruto, wbijam i sobie tam policzył na szybko. 29 osób na 8, 15 osób na 7 i 9 osób na 3. Widzowie, szybko tylko podeślę jeszcze reklamę, kryptoreklama Instagrama na czacie. I oczywiście lecimy dalej. Zachęcam do followowania, jutro będzie nowy content na Instagramie. Dzisiaj właściwie. Wow, Obito płonie! Obito ma serię 15 poprawnych odpowiedzi z rzędu. 15 poprawnych odpowiedzi z rzędu? Obito, jesteś popierdolony. Jedziemy dalej. 19. pytanie. Jaki tytuł nosił pierwszy odcinek Naruto? Dziewięcioogoniasty lis, nazywam się Uzumaki Naruto, Naruto Uzumaki wkracza na scenę, Uzumaki Naruto. Pierwszy odcinek Naruto, pierwszej serii Naruto, czyli pierwsza seria Naruto. Pierwsza seria. Wow, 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 co tu się wydarzyło? 22 osoby nazywam się Uzumaki Naruto? No nie, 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 nie. 31 dobrze odpowiedziało, Naruto Uzumaki wkracza na scenę. No nic. No, co mogę powiedzieć? No, kto rewatchuje, to rewatchuje, wie jak się nazywają odcinki, bo trzeba je klikać, żeby obejrzeć. Obito, pierwsze miejsce, Victi drugie, Radzio trzecie. O, Radzio chyba spadł, bo był na drugim, nie? Dobra. Ile openingów miało Naruto Shippuden? Ile openingów miało Naruto Shippuden? 17, 20, 21, 25. Łącznie. Ile openingów łącznie miało Naruto Shippuden? Okej, 3, 2, 1. 20. Nie wiem, nie liczyłem. Spodziewam się, że twórcy tego quizu to liczyli. Ale okej, 20. 17 osób poprawnie, 25 osób, no 21. O ten jeden się jebło chyba. No 10, 25, no dobra. Lecimy dalej. Victi wskakuje na pierwsze miejsce, Obito spada na drugie, Radzio na trzecim. Nieustannie Radzio na trzecim. Ostatnie pytanie. Największy śmieć całej serii Naruto to Danzo Shimura Sakura. Największy śmieć z całej kurwa serii, kurwa taki śmietnik, żebyś tam napluł i to by jeszcze to brakowało, żeby wiesz.
Żeby to wywalić, bo to człowieku, nie wiem, to spalić trzeba by było, bo nawet jakbyś napluł, to co? To trzeba spalić. W chuj. Oczywiście, oczywiście, widzowie. Oby te dwie odpowiedzi są poprawne. Obydwie te odpowiedzi są poprawne, więc czy Sakura, czy Danzo, to i tak macie poprawną odpowiedź. Okej, przechodzimy chyba do podium. Także trzecie miejsce Radzio, gratuluję, oczywiście Radosław. Drugie miejsce Obito, Obito gratuluję, i tak jesteś słabą postacią. Pierwsze miejsce, uwaga, uwaga, Wikti! Czyli chyba, nie wiem czy to jest, bo to jest takie moje przeczucie, ale to jest chyba pierwsza, nie chcę skłamać, ale to jest chyba pierwsza baba na podium w jakimkolwiek quizie. Tylko nie wiem, czy ty, Wikti, jesteś dziewczyną czy chłopem, ale masz dziewczyński nick. Więc nie wiem, jak się pomyliłem, to przepraszam, zwracam honor. Tak więc tak wygląda topka. Widzowie, napiszcie mi, czy podobają wam się quizy z Kaszuta. Możemy robić je częściej. Czekaj, co ja robię? Podobało wam się? Oczywiście podziękowania dla Patricksona i Pablosa, którzy przygotowali ten quiz. Specjalnie dla was, żeby był content na streama, więc dla nich też należy się szacunek. Dziękuję Pablos, dziękuję Patrickson. Zajebiste pytanka. <laughs> Fajnie było. Ponton mnie rozpierdolił, śmiałem się. Więc oby więcej, oby takich więcej. Czat, znaczy kurwa, co ja mam z tym czatem? Widzowie tutaj przemówili. Podobało im się, 91% na tak.